Witam i przedstawiam czat z infolinią, czy tam czat z czatem z telefonii komórkowej Play. Bardzo fajnie, fajnie ci konsultanci przeprowadzają te rozmowy, więc uznałem, że warto to upublicznić. No może tam przeczytam, jak komuś nie chce się czytać. Później wyjaśnię, o co chodziło dokładnie. Dzień dobry, co mogę dla ciebie zrobić? No zadaję pytanie. Na jaki adres mailowy mogę wysłać pismo? Pani Nikola Narożna odpowiada. Bardzo chętnie przedstawię nasze aktualne oferty abonamentowe przed przesłaniem do odpowiedniego działu. Posiadamy oferty specjalne oraz rabaty z racji łączenia usług. Czy jesteś zainteresowany skorzystaniem z mojej propozycji przed przekierowaniem? Jeśli nie, bardzo proszę o informację, czy przesłać Cię do konsultanta odpowiedniego. Przesłać? Przesłać mnie. Będzie mnie przesyłać. Odpowiedzialnego za usługi Play czy usług multimedialnych EXUPC. Pytam, czy pytanie jest za trudne. Pani Nikola Narożna odpowiada. Czy jesteś zainteresowany skorzystaniem z mojej propozycji przed przekierowaniem? Jeśli nie, bardzo proszę o informację, czy przesłać cię do konsultanta odpowiedzialnego za usługi Play czy usługi multimedialnych EXUPC. No więc piszę dalej. Proszę mnie przełączyć do rozumiejącego język polski. No i komunikat. Został pan przeniesiony, została pani przeniesiona do Grzegorz Cz. Cześć! O jakie chodzi pismo? Wezwanie do zapłaty, odpowiadam. Aby móc udzielić wszelkich informacji, proszę twoje imię i nazwisko oraz hasło. Jeśli nie pamiętasz hasła, to proszę w zastępstwie PESEL i numer kontaktowy podawany przy załatwieniu, zawieraniu umowy. No, <clears throat> ale wreszcie coś konkretnego. Ale może pan również wysłać pismo na ok.pomocplay.pl. Dobra, wreszcie udało mi się coś uzyskać. No ale pytam, czy ta Nikola to człowiek, czy robot? Na czacie pracują tylko konsultanci. Czyli ani człowiek, ani robot, tylko konsultant. Dobra, macie premię za nieodpowiadanie na pytania, pytam. Czy mogę ci w czymś jeszcze pomóc? A mogę dostać adres salonu w Poznaniu, gdzie mogę przenieść się do Virgin? Wszelkie salony oraz ich adresy znajdzie pan na www.play.pl, pomoc, mapa zasięgu. No nie chcę wszystkich, tylko te, gdzie załatwię sprawę. Rozumiem, znajdzie go pan pod wskazanym adresem. Wystarczy przejść do linku. W każdym salonie zostanie pan obsłużony.
Byłem w trzech i w żadnym nie zostałem. Nie odpowiadam za innych konsultantów. Pod tym linkiem znajdzie się również numer do salonu, więc może pan zadzwonić. Czat zamknięty, dziękuję za kontakt. Zawsze daję z siebie 100%. Twoja pozytywna opinia może być dalszym. Czy twoja została rozwiązana? Czy moja sprawa została rozwiązana? Ja jedną odpowiedź udało mi się uzyskać po wielkim trudzie i męce. Ale piszę, że nie. Oni chyba mają płacone za to, żeby tam nie załatwiać sprawy, więc zaznaczę, że nie. Dobra, teraz jest tutaj pismo, które wysyłam teraz na ten podany adres. No, o co chodziło ogólnie? No, chodziło o to, że miałem abonament w Playu. Tam mi zaczęli bez mojej zgody, bez podpisania nowej umowy, zaczęli mi tam naliczać jakieś dodatkowe opłaty. No oni tak robią, że po prostu nie wiem, czy to jest zgodne z prawem. No, w naszym kraju wszystko jest możliwe, no w normalnym kraju byłoby to niezgodne z prawem, że oni sobie no, po prostu zmieniają sobie umowę bez tam podpisywania drugiej strony, czyli mnie w tym przypadku, i zaczęli mi tam naliczać opłaty. Stwierdziłem, że dobra, przejdę na kartę z tego abonamentu. No i tam do tego Virgina chciałem przejść. No ten Virgin to jest tak naprawdę Play, więc nie powinno być żadnego problemu. No ale jak widać, no udają, że mają Virgina, udają, że to jest nie ta firma, że to ten, i że w końcu summa summarum ma zostać w tym Playu. Tak to widzę. No byłem, tam jest napisane na stronie internetowej, że no wystarczy się udać do dowolnego salonu Play i tam się te sprawy wszystkie załatwi. No najpierw się udałem do jednego, tam nic nie załatwiłem, udałem się do drugiego, to mi tam powiedzieli, nie wiem, czy tam dwa razy, ale no w końcu mi tam powiedzieli, że tak sobie przenieść to nie można. No najpierw trzeba wypowiedzenie tego abonamentu złożyć. No czyli tam miesiąc poczekać. Dobra, już się nie chciałem kłócić. Złożyłem wypowiedzenie, poczekałem ten miesiąc. Tam w międzyczasie mi naliczyli znowu tą dodatkową opłatę. No i przychodzę po miesiącu. Potem znowu do tego pierwszego poszedłem, bo w międzyczasie tam przy okazji zaglądałem i mówili, że już tam będę mógł załatwić tego Virgina. Poszedłem, nic nie okazało się, że nie mogę załatwić. No i tam jeszcze w dwóch innych, w tym salonie, gdzie wypowiadałem umowę, też nie mogłem załatwić. I potem w jeszcze jednym też nie mogłem załatwić. No i nie wiadomo dlaczego, oni tam w komputerze coś tam wklepują. I po wklepywaniu mówią, że <clears throat> nie mogą przenieść. Także do dowolnego salonu. Teraz tak, to wchodzę znowu na tą stronę, no cały czas tam ta informacja jest, że do dowolnego salonu wystarczy iść. No i wiesz, widzieliśmy to, co tam konsultant wskazywał, no to tak samo.
Twierdził. Co ja to chciałem powiedzieć? Zapomniałem, co chciałem powiedzieć. No, na stronie internetowej jeszcze są numery telefonów podawane. No i tam oczywiście prawie na żaden nie można się dodzwonić. No najlepsze jaja to tam numer podali gwiazdka 500, że można zadzwonić na numer gwiazdka 500 na biuro obsługi. Dzwonię na gwiazdka 500 i tam jest, usłyszę komunikat, że tam nie można się połączyć, że połączyć się z numerem obsługi. Czy tam z biurem obsługi. No i potem dostaję SMS-a, że numer do biura obsługi to jest gwiazdka 500. <clears throat> Także zajebiście. No to <laughs> zajebista jest ta firma po prostu. No jeszcze tam na stronie internetowej widnieje komunikat, że dostali karę za jakieś tam niedozwolone klauzule umowne. Tam 15 milionów tam za złamanie tamtego artykułu. Znaczy artykuł tam jest chyba jeden, tylko on ma ileś tam punktów. No i tam za pierwszy punkt tyle milionów, za drugi punkt tyle milionów kary, za tam trzeci punkt tyle milionów, tam chyba wszystkie punkty połamali. Dostali za to ileś tam milionów kary. No nie wiem, czemu tam jest UPC podane, no bo oni jest podobno 2 lata temu się połączyli z UPC, przejęli UPC, znaczy nie wiem, <laughs> informacja jest taka, że przejęli UPC, a potem po 2 latach się połączyli. Więc połączyli się z przejętym UPC przez siebie. No czyli no powinno być, że Play dostał tą karę, no nie wiem, chyba że oni od 2 lat mają tą informację i się tym chwalą już 2 lata, bo daty nie pamiętam, jaka tam była. A także robią ludzi w jajo, no i co jest zastanawiające, no to zwracam na to uwagę no, cały czas i od dawna. No jak to jest? To połamali jakieś tam artykuły prawne, oszukali tam ileś tysięcy czy milionów ludzi i dostają tylko karę od tam UOKiK, Urzędu tam Ochrony Konsumentów, czy tam nie wiem czego. Tych urzędów jest od groma, nie wiadomo do którego się zgłaszać. Jest jakiś Urząd Ochrony Konsumentów i Konsumentów. <laughs> No coś takiego. I potem jest Urząd jakiejś Komunikacji też elektronicznej. O, Urząd Komunikacji Elektronicznej. No takie tam pełno tych urzędów. No ale jeżeli oni szukali, no to to jest to, co tu napisałem w tym mailu. No to dotyczy tej sprawy i dotyczy tej tamtej sprawy, że tam, no tam UOKiK stwierdził, że złamali prawo. No to powinno być to zgłoszone do prokuratury i oni powinni mieć normalnie sprawę karną, ci właściciele tej firmy.
A oni tylko kara pieniężna i bara i do widzenia. No to gdzie to jest państwo prawa? No to jest kraj z dykty, a nie państwo prawa. No, że tam takie pismo wysyłam, tam jeszcze im napiszę, że mogą sobie tam te odliczyć tam te parę złotych za ten abonament, którego nie mam zamiaru im płacić. No oczywiście bez tych dodatkowych opłat, na które się nie zgadzałem. No i myślę, że jeszcze wyślę też zgłoszenie do tego Urzędu Ochrony Konsumenta i Konsumenta. Do prokuratury się zastanawiam, no ale to chyba sobie podaruję, bo wiadomo, jak te prokuratury działają. To szkoda chyba czasu. No tam na to, że tu ten UOKiK coś zrobi, no to też za bardzo nie liczę, no ale może tam się w miarę szybko z tym wyrobię i zobaczymy, co zrobię. Także polecam firmę Play. Wspaniali tam konsultanci są i w ogóle cała firma jest zarąbista. No zostałem bez abonamentu i teraz nie wiem, no jestem zmuszony chyba dokupować tam te karty w Playu, jeżeli będę chciał gdzieś zadzwonić. No ewentualnie nie wiem, czy do innej firmy da się przenieść. No tak to wygląda. No ale generalnie to no nie czarujmy się, no te wszystkie te firmy są po jednych pieniądzach. No może tam jedne są troszkę mniej oszukują, a inne troszkę bardziej oszukują, no ale oszukują wszystkie. I oni tam wszyscy powinni w pierdlu siedzieć, a... No ale jak się owieczki na to wszystko zgadzają, te wszystkie tam umowy podpisują i tak dalej, i tak dalej, no to tak jest, no nikt nie protestuje. Jedna osoba tam na 1000 może, czy tam na 100 tysięcy jakieś tam reklamacje złoży, tak jak ja to robię. No to potem tak jak chcecie, no to tak macie.